A plane has crashed in Hamburg and plowed into a building.
Cześć, witam Was w kolejnej misji w Emergency 20 i kampanii Emergency 5.
A number of people have been injured, and some are trapped under falling debris.
I tym razem w Hamburgu podczas Airshow jedna Cessna, lepiej mówiąc, stwierdziła, że jednak sobie wyląduje w środku Hamburga.
Fires have broken out. People have jumped out of the burning buildings and are now in danger of drowning in the canal. The blaze is spreading fast. Hurry and bring the situation under control.
No a my musimy tą całą zadymę, którą ta Cessna zrobiła, posprzątać. Jeśli chodzi o nowości, które doszły między misjami, no to były po prostu dodatkowe pojazdy i jedynym nowym pojazdem jest dron, którego nawet w tej misji nie planowałem używać. Pierwsze co wysyłamy, to na naszą ulubioną wyspę przy Filharmonii wysyłamy motorówkę. Tutaj na brzeg.
Can do.
Dwa ambulanse
All right.
i dwa pojazdy z doktorem.
No problem.
A jak chodzi o wyspę, na której wylądowała ta Cessna, no to tutaj wysyłamy najpierw po jednym wozie strażackim tutaj,
Aye, aye, sir.
jeden wóz strażacki tutaj
Aye, aye, sir.
i jeden wóz strażacki tutaj.
Consider it done.
Ok, i możemy ruszyć już z grą. Wysyłamy dwa air ambulanse tutaj.
I'm on it.
Wysyłamy doktora z ambulansem też tutaj.
Aye, aye, sir. Right away.
Wysyłamy psa ratowniczego, żeby trochę ułatwić nam proces.
Got it.
No i wysyłamy dźwig, który będzie nam bardzo potrzebny tutaj.
Can do.
I na ten moment to wszystko. Czekamy, aż tutaj wszystko dojedzie albo doleci.
Yes?
Motorówką od razu zaznaczamy, żeby ona się wyładowywała.
Understood.
Dobra.
I'm ready.
Helikopter ląduje. Drugi helikopter też ląduje.
I'm ready. Yes.
Ok, i wysiadamy i te osoby, które tutaj
All right.
Yes, sir.
leżą, już od razu się za nie zabieramy.
Yes, right away.
Okay. I'm ready. I'm on it.
Ok, i jazda. Co nam tu dojeżdża? Jeden water tender.
I'm ready.
Od razu nim gasimy ten budynek.
Consider it done.
Drugi water tender, nim gasimy drzewko.
Yes. No problem.
I trzeci water tender, nim gasimy budynek.
Yes. Can do.
Budynek trzeba ugasić.
Got it.
Dobra. Jesteśmy tutaj całą ekipą.
What's up?
Tutaj wysiadamy lekarzem i
I'm on it. Await orders. Understood.
Await Count me in.
bierzemy, leczymy tutaj jedną z tych ofiar. Psa od razu wypuszczamy w poszukiwaniach.
Yes, sir. Firefighting drone transport vehicle. We can use a
Motoróweczka
Await orders.
firefighting drone to identify buildings and objects in danger of catching fire.
przypłynęła i motorówką od razu zgarniamy te dwie osoby.
Yes, sir.
Ok, to nawet już lekarz jedną ofiarę zgarnął, to niech w międzyczasie leczy drugą.
I'm ready. Consider it done.
I pies kogoś znalazł w gruzach, więc od razu dźwigiem się za to zabieramy.
What's up? I'm on it. Yes? All right.
Wzywamy psa, żeby łapał kolejną już, łapał, <laughs> żeby znalazł kolejną ofiarę.
What's up? Right away. Await orders.
I tym jednym z lekarzy możemy się zabrać z helikopterem.
No problem.
Dobra. Tu jest zgarnięte. Teraz tak, ten wóz też nie gasi.
Yes, got it. I'm on it.
Może inaczej, tym podjedziemy bliżej, bo tutaj
Await orders.
Await orders.
sobie AI ewidentnie nie radzi. Tym doktorem możemy też już do helikoptera sobie wtedy wsiadać.
I'm ready. Can do. I'm ready. Count me in.
Gasimy.
Yes, understood.
Gasimy, może ten drzewo niech zgasi najpierw.
All right.
Yes, got it.
No to się śmietniki z tyłu palą, ok. Tutaj jeszcze to gaśnie. Chodzi o motorówkę. Motorówka ma te dwie
Yes.
The ambulance is taking the casualty to the
ofiary już zgarnięte, więc płyniemy z
Aye, aye, sir.
hospital towards the base.
powrotem
What's up?
Yes?
do Filharmonii. Tutaj
All right.
Yes, okay.
powysiadam z karetki. Tylko bardziej je ustawię, żeby mieli łatwiej. Dobra, obróciłem.
Got it. Yes, yes, okay, okay.
Lekarze też wysiadają.
I'm ready.
Od razu ich na brzeg wysyłam. Dobra, to jest zgarnięte. Ten niech gasi drzewo.
What's up? I'm on it. Understood.
Dobra, tutaj pies.
I'm ready.
Pies niech szuka kolejnej ofiary.
Yes, okay, okay. Yes, okay.
Ten wóz możemy wysłać do bazy, żeby nie przeszkadzał.
Count me in. Yes, okay. All right.
W międzyczasie, zanim pies znajdzie, możemy sobie jakąś tam randomową jedną podnieść. Może akurat trafimy na ofiarę. Dobra. Ambulanse. Mamy już z powrotem jeden ambulans wolny.
Consider it done.
Czy tu ktoś jest? No, tu akurat nikogo nie było. Ale znalazł pies gdzie indziej ofiarę.
I'm ready.
Wzywamy psa z powrotem,
I'm on it. Yes? I'm on it.
a dźwigiem zabieramy się za element, pod którym znaleźliśmy ofiarę.
I'm ready.
Tym wozem możemy trochę podjechać.
Okay.
Aha, bez lekarza wrócił helikopter. No dobra. <laughs> To można w sumie wezwać bez lekarza helikopter, żeby wylądował, jedną z ofiar zgarnął.
Understood.
Yes, consider it done. What's up?
No a pies niech szuka.
No problem. What's up?
To możemy do bazy wysłać jeden z tych wozów strażackich.
Can do.
Jedna karetka
Yes.
Can do.
Okay.
przyjechała, więc od razu zgarniamy.
Yes, sir.
Pożary ugaszone, wracamy do bazy.
Yes. Understood.
Jak chodzi o wyspę z filharmonią, tutaj są wszyscy leczeni. Dobra.
Yes? Aye, aye, sir.
Bierzemy. A nawet tego lekarza nie ma co brać.
Yes.
Jak chodzi o psa, pies znalazł kogoś nowego. I ten ktoś jest uwięziony tutaj.
What's up? Yes, sir. What's up? Got it.
Yes.
Lekarzem sobie do helikoptera wsiadamy. Ale wysiadamy
Await orders.
sanitariuszami.
Got it. Await orders. No problem.
Lekarz niech tutaj leczy od razu.
Await orders. Consider it done. Await orders. No problem.
Jak chodzi o wyspy, czy oni już wracają?
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the
Tak jest, wracają.
I'm ready.
base.
Right away.
Yes?
Więc lekarzy można
Okay.
Got it.
I'm on it.
odesłać też już do bazy.
What's up? I'm ready. Got it.
Yes? Okay. I'm on it.
Tak jest. Pies niech jeszcze szuka dalej.
Yes? Got it. Yes? Can do.
Czy mamy wolne ambulanse? Mamy dwa wolne ambulanse, to możemy od razu nimi podjechać.
Okay. Await orders.
I lekarz zdąży uleczyć, zanim dźwig tutaj jeszcze się ogarnął.
Yes. All right.
Czekamy na ostatnią ofiarę, którą pies zgarnie.
Yes.
No i pies znalazł,
Yes? Got it.
więc podnosimy.
I ostatni ambulans możemy też już podjechać.
Okay. Yes, okay.
Wzywamy psa z powrotem.
Yes, okay.
Aye, aye, sir.
All right.
Yes. All right.
Await orders. Understood.
Dobra.
Aye, aye, sir.
Right away.
Jeden ambulans już zgarnięty. Zostanie ostatnia ofiara, tam sobie już podejdę tymi pielęgniarzami.
Yes. Okay. Count me in.
Yes, okay. Got it. What's up?
Dźwig można już odesłać do bazy.
Yes. Okay. No problem. Right away.
Yes, okay.
Psa możemy wrzucić do auta.
Can do. Await orders. Okay. Understood. Yes, okay.
No, dźwig czemu nie wraca do bazy?
Aye, aye, sir.
Okej, wraca.
Yes, okay. I'm on it.
Ten wóz też już wraca do bazy.
Await orders.
No i ostatnia ofiara została do uleczenia.
Understood. Await orders. All right.
The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
Can do.
Chwilę mu to zajmuje.
No problem.
I'm ready.
Może prościej będzie, jak tym podjadę tutaj.
Yes.
Okay.
Understood.
Tak, dźwig koniecznie musi tak jechać. Koniecznie w tym miejscu.
Yes.
Ciekawe są te NPC-ty, które tu stoją. I będą tak stać sobie. Nieważne, czy tu ja stoję samochodem, czy co się dzieje.
Await orders. Count me in. I'm ready. Understood.
Będą stać, bo stoi, leży sobie kawałek budynku na ulicy.
Count me in. Await orders. Consider it done.
I to jest już ostatnia ofiara do zgarnięcia, także przyspieszam.
What's up? The ambulance is taking the casualty to the hospital ward at the base.
Czekamy, aż dojedzie do bazy. Także ta misja wcale nie jest trudna, bardziej kwestia szybkiego zareagowania na pożary plus odpowiednie dysponowanie tak naprawdę lekarzami.
Excellent. You completed all tasks flawlessly. Well done.
I jest złoty medal, personal best, także idealnie wykonana misja, ale na ten odcinek to nie koniec, bo przenosimy się do nowej lokalizacji i to będzie Berlin.
A w Berlinie będziemy mieć Kolumnę Zwycięstwa, Bramę Brandenburską, Reichstag i Wyspę Muzeów. No, ale to za chwilę zobaczycie, jak to wygląda w tej grze. A jak chodzi o Emergency całą serię, no to na pewno kojarzycie też niektóre elementy z Emergency 2 chociażby. Jak Brama Brandenburska właśnie, czy Reichstag. One się pojawiły w Emergency 2 i to było lądowanie samolotu, <laughs> jeżeli pamiętacie. Całkiem awaryjne lądowanie z terrorystami. Całkiem fajna i przyjemna misja, która chwilę zajmowała. A to już Berlin. Nasza baza. Jest i Brama Brandenburska. Jest i Kolumna Zwycięstwa. Jest i Reichstag. Jest i samolot gaśniczy, więc może coś z samolotem gaśniczym będzie w przyszłych misjach. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę. Jak widzicie, jest Berlin, jest nowa mapa, a poznamy ją dobrze w następnych odcinkach. Także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia niedługo. Hej!